Sprzątamy, tak. Pokażcie mamusiom, jak wy sprzątacie ładnie. Brawo. Tuk, puk, Emilka? Emilka. Pokaż, jak robisz puk, puk. Emilka, jak robisz puk, puk? Puk, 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 stuk, puk. Tak, brawo. A Lenka sprząta? Lenka, sprzątaj. Brawo. Brawo. Tak. Tak. Kubuś też sprząta na swoim tronie. Kuba, gdzie się przeprowadzasz? No co, spadło ci? No to układaj, szybciutko układaj. Układamy, no. Pokaż, jak układasz. Nie? Zrób, papa.